Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w ten zimowy poranek w Łodzi biało, jak możecie widzieć, ale już się powoli topi. Był mrozik, była biała ulica, ale teraz już jest zero i robi się chlapa, jak widzicie tam, gdzie samochody przejeżdżają, ale póki co śnieg leży, także przyszła do nas, słuchajcie, o zobaczcie, zima. I w przyszłym tygodniu ma być w ciągu dnia przymrozek i tak ma być już zimowo.
Witajcie kochani w ten zimowy poranek. Nie pamiętam, czy się witałam, ale tak czy inaczej witajcie. Słuchajcie, tak zastanawiałam się nad dzisiejszym filmikiem i doszłam do wniosku, że skoro już za chwilę zaczyna się vlogmas i będą inne rzeczy do nagrywania i będę chciała Was wprawić w świąteczną atmosferę, to dzisiaj nagramy sobie takiego vloga łączonego troszeczkę, bo takie, wiecie, pokażę Wam jakieś zakupy, bo wybieram się do Rossmanna, ale też zrobimy sobie Q&A, dlatego że jakiś czas temu zapytałam Was zarówno na Instagramie, jak i na YouTubie w zakładce społeczność, poprosiłam Was, żebyście zadawali mi pytania, które mnie dotyczą, co byście chcieli o mnie wiedzieć i ja Wam bardzo chętnie na te pytania odpowiem. Pojawiło się tych pytań trochę, słuchajcie, co bardzo mnie cieszy. I ostatnio nawet pojawiło się pytanie takie, które mnie zaskoczyło bardzo fajnie i chciałabym teraz na te pytania odpowiedzieć. Zatem zaczynamy. Pierwsze pytanie, ja sobie je tutaj spisałam, żeby nie pominąć. Wybrałam takie najciekawsze, bo te pytania są też bardzo złożone niektóre. Także tak, dobra, lecimy. Czy Twoje dzieci chcą być nagrywane na YouTube? To jest bardzo ciekawe pytanie, słuchajcie. I odpowiedź jest też taka, zastanawiałam się nad nią, dlatego że może Was zastanawiać to, że Stasia jest mniej na YouTubie. Otóż tak, jak widzicie po filmikach, Julcio uwielbia być nagrywany, on Wam chętnie z Wami <laughs> chce rozmawiać, mówi, żebyście subskrybowali kanał. Juluś bardzo chce, ale też dużo ja nagrywam, jak jego nie ma w domu po prostu, jest w przedszkolu, <coughs> więc Więc kiedy jest, to jest, a kiedy nie, to ja nagrywam po prostu sama. Są takie filmiki też, które ja wolę nagrywać sama, bo nie zawsze po prostu, nieraz potrzebuję takie, jak są pogadanki, tak jak teraz. Odpowiadam na Wasze pytania, to ja potrzebuję spokoju i ciszy, więc wykorzystuję takie momenty. Natomiast Juluś tak, chce być nagrywany i uwielbia. Natomiast jeśli chodzi o Stasia, Stasiu też lubi. Tak naprawdę to Staś kilka lat temu namawiał mnie na to, żebym założyła kanał. Natomiast Stasia jest mało w filmach, dlatego że po pierwsze on jest w szkole, on jest na treningach, on jest na zajęciach dodatkowych, na przykład z języka obcego, więc jego praktycznie nie ma w domu, kiedy ja nagrywam. Ostatnio widzieliście go na jakichś tam przebitkach, bo akurat razem byliśmy. I on nie ma nic przeciwko, żeby go nagrywać. Na wakacjach jak jesteśmy, to go nagrywam, bo wtedy jesteśmy cały czas razem. Natomiast jest go mało w filmach ze względu na to, że po prostu jest nieobecny, nie ma go, bo jest pochłonięty swoimi sprawami. To już jest starsze dziecko, ma już 11 lat, ma swoje obowiązki, ma swoje pasje, więc on poświęca się tamtemu, a nie zawsze jest przy mnie po prostu, jak ja nagrywam. Ale nie ma problemu z tym, żeby go nagrywać. Także taka jest moja odpowiedź. Kolejne pytanie. Twoje ulubione zajęcie w czasie wolnym? No to powiem Wam takie niby proste, ale trudne pytanie, dlatego że tego czasu wolnego to jest trochę mało, to po pierwsze, a po drugie ja lubię robić dużo rzeczy, bo z jednej strony lubię bardzo tak aktywnie spędzać czas wolny, lubię gdzieś jechać, lubię gdzieś iść, coś zobaczyć, pójść z dziećmi na spacer, pojeździć na rowerze albo coś dla siebie zrobić, a z drugiej strony lubię w czasie wolnym naprawdę zagrzebać się pod kocem z ciepłą herbatą, z książką i tak sobie spokojnie spędzić ten czas, odpocząć, poczytać, nadrobić właśnie zaległości w czytaniu i takie rzeczy. Także z jednej strony lubię bardzo aktywnie spędzać czas i zazwyczaj tak spędzam, a z drugiej strony tak spokojnie. Tak spokojnie to raczej to jest teraz w okresie jesienno-zimowym, bo wiecie, latem to właśnie jest bardziej nastawienie takie na aktywność, a teraz o tej porze roku to tak z książką bardziej.
Tutaj było pytanie techniczne, czym nagrywam, czym montuję i czy przygotowuję scenariusz do swoich filmików. Odpowiadałam pisemnie już na to pytanie, nagrywam Canonem. Ja nigdy nie pamiętam, słuchajcie, dokładnego modelu tego aparatu, bo to są tam jakieś oznaczenia, cyferki, literki, ale sprawdzę i do tej mojej odpowiedzi pisemnej dopiszę to, bo naprawdę nie mam pamięci do dat, do cyfr, do takich, wiecie, jakichś oznaczeń, ale jest to Canon na pewno, jest to aparat. I w czym montuję, w jakim programie? Montuję w iMovie. Na MacBooku jest taki program już jakby w pakiecie, MacBooki go mają, jakby wbudowany w ten system komputera i bardzo, bardzo mi się wygodnie na nim montuje. Kiedyś montowałam w programie Filmora i też się do niego przyzwyczaiłam, montowałam w nim. Natomiast odkąd mam MacBooka, przeszłam na iMovie i jestem bardzo, bardzo zadowolona, bo jest to bardzo prosty program, bardzo taki właśnie wygodny do montowania i chyba <laughs> większość osób, która pracuje na MacBookach, to w tym programie właśnie montuje. Kolejne pytanie to jest Twój ulubiony kolor. To jest takie złożone pytanie. Twój ulubiony kolor, kraj i miasto. Słuchajcie, ja bardzo dużo lubię kolorów. Jak wiecie, mam kolorowe ubrania, stąd też moja nazwa kanału. Raczej nie lubię takiej <laughs> monotonii w kolorach. Nigdy nie chodzę jakby non-stop na czarno ubrana. Natomiast jakbym miała wybrać taki jeden, w którym bym mogła chodzić na różne jakby okoliczności się ubierać, to byłby błękitny, taki delikatny, pastelowy. Ulubiony kraj? To też jest ciężkie <laughs> pytanie, bo ja bardzo lubię zwiedzać. W różnych krajach mi się podoba, każdy jest inny, ale powiem Wam, że na ten moment no ja od wielu, wielu lat jestem zafascynowana Francją, kocham Paryż, także no to jest chyba to, ten klimat francuski ja bardzo uwielbiam i na dzień dzisiejszy jakbym miała wybrać, to to jest to. Co nie oznacza oczywiście, że nie lubię innych krajów, bo tak samo kocham Grecję i ciepło, i to ich piekielne <laughs> słońce. Natomiast no, Francja jest taka bliska memu sercu i ten Paryż, taki mam sentyment bardzo duży, także tak.
Kolejne pytanie, kawa czy herbata? No wiecie, kawę, jak zauważyliście, piję codziennie, ale jedną dziennie. Gdybym miała wybierać kawa czy herbata, to jednak zdecydowanie byłaby herbata. Jesień czy zima? Zima. Ulubione jedzenie? Tutaj też jest bardziej zróżnicowana odpowiedź, ponieważ lubię zarówno kuchnię polską, jak i włoską, jak i azjatycką. Natomiast takich ulubionych rzeczy to są pierogi z grzybami, sushi, ramen i jakieś włoskie dania typu jakieś makarony, ale naprawdę takie już dobrze <laughs> zrobione. Także tutaj myślę, że tak standardowo po troszeczku z różnych rodzajów kuchni. I właśnie, to jest pytanie bardzo ciekawe i ono było złożone. Czy stosujesz botox, czy korzystasz z zabiegów medycyny estetycznej i jakich używasz kosmetyków do pielęgnacji? Ostatnio dostałam to pytanie, bardzo mnie <laughs> zaskoczyło, słuchajcie, ale tak pozytywnie i było bardzo ciekawe, bo napisał ktoś do mnie, bardzo serdecznie pozdrawiam tą osobę, że właśnie dobrze wyglądam i czy właśnie stosuję ten botox. Nie, słuchajcie, nigdy nie stosowałam botoksu i nigdy nie korzystałam z zabiegów medycyny estetycznej, takich właśnie bardzo, które ingerują bardzo jakby w naszą skórę, w nas. I jakby nie mam problemu z tym, że inni z tego korzystają, bo wszystko jest dla ludzi i nie przeszkadza mi, że ktoś z tego korzysta, bo jeżeli ktoś czuje taką potrzebę i ma ochotę, to jak najbardziej, jak się będzie lepiej czuł. Ja wiem, że można w ten sposób poprawić wygląd, natomiast ja nie korzystam i nigdy nie korzystałam i nie planuję póki co. No może mi kiedyś coś, wiecie, się zmieni. Ja nie mówię, że wiecie, nigdy, ale nie planuję na chwilę obecną. A dlaczego? Tutaj bardziej rozwinę temat. Nie korzystam z różnych powodów. Po pierwsze, jakby nie czuję takiej potrzeby, żebym musiała coś poprawiać. Ja zdaję sobie sprawę, że nie wyglądam idealnie, mam zmarszczki jakieś, mogłabym poprawić wiele rzeczy, tak? Natomiast jakby nie mam kompleksów na tym punkcie, nie mam jakby potrzeby poprawiania. To po pierwsze. Po drugie, wiecie, każdy ma inne zdanie na ten temat i tak jak ja mówię, wszystko jest dla ludzi i można z tego korzystać, tak? Ja mam taki opór, powiem Wam, ja też mam dużo do czynienia z takim otoczeniem medycznym. Mówię tutaj medycznym nie w sensie o jakichś dermatologach czy lekarzach, którzy wykonują te zabiegi medycyny estetycznej, tylko wiecie, innych lekarzach, innych specjalności, takich wiecie, lekarzach, <laughs> lekarzach. Natomiast no, oni bardzo to odradzają, bardzo są przeciwni temu wstrzykiwaniu sobie różnych rzeczy. I o ile mówię, no wiadomo, że lekarz medycyny estetycznej, który to wykonuje, będzie nas namawiał i mówił, że to nie jest jakby jakaś straszna ingerencja, że to nie ma nic złego w tym. Natomiast no ja mówię, ja jestem ostrożna, ja nie stosuję, nic sobie nie chcę wstrzykiwać. Wiemy, że zdarzają się wypadki przy takich nieudanych zabiegach, że jest sparaliżowany jakiś nerw, że mamy sparaliżowaną część twarzy. Ja wiem, że to są skrajne przypadki, ale się zdarzają. Jeżeli nie muszę, <laughs> nie korzystam. Druga sprawa, boję się igieł. Oczywiście, kiedy trzeba zrobić zastrzyk, szczepionkę, nie panikuję, daję sobie pobrać krew, wszystko bez problemu. Idę do szpitala, trzeba pewne rzeczy wykonać, robię. Natomiast nie lubię bardzo i z własnej woli jakby sama się nie zdecyduję na to. Jeżeli trzeba, to dla zdrowia, to jak najbardziej tak. Natomiast jeżeli nie trzeba, to ja nie pójdę w to na pewno. A kolejna sprawa to też finansowa, tak? Są to bardzo drogie zabiegi i uważam, że można ładnie wyglądać, stosując odpowiednią pielęgnację. Można też właśnie przede wszystkim bardzo nawilżać skórę i myślę, że to wystarczy. Ja jestem też takiego zdania, że trzeba się umieć zestarzeć z godnością. Bo słuchajcie, można opóźnić proces starzenia, natomiast no i tak się zestarzejemy. Co z tego, że będziemy mieć ładną, napompowaną i podniesioną buzię, jak będziemy mieć stare i pomarszczone ręce, nogi, brzuch, tak, no kurczę. <laughs> Wiecie, no są pewne procesy biologiczne, których nie przeskoczymy. Możemy troszeczkę oszukać samych siebie, ale no takie jest moje zdanie. Oczywiście nie każdy musi się z nim zgadzać, ale ja mam nadzieję, że mi nic nie odwali za jakiś czas i nic sobie nie będę poprawiać i chciałabym się zestarzeć z godnością. Bardzo z wielkim podziwem obserwuję aktorki, na przykład Joasię Koroniewską albo Anię Muchę, które pięknie z godnością się starzeją, nie wstydzą się swoich zmarszczek, mają odpowiednio po prostu skórę do swojego wieku. Jest to normalne i nie powinno nikogo dziwić, tak samo jak siwe włosy. I uważam, że to są bardzo, bardzo piękne kobiety i odważne w dzisiejszych czasach, gdzie każdy ukrywa wszystko, każdą jedną zmarszczkę, każde, wiecie, poprawia wszystko, co się da. No i mówię, to jest takie moje zdanie. Także nie stosuję botoksu, nie obstrzykuję się niczym innym też.
Nie korzystam z zabiegów medycyny estetycznej. Oczywiście lubię na przykład zabiegi, chociaż <laughs> nie pamiętam, kiedy ostatnio byłam, ale planuję za jakiś czas pójść, ale to są typowo pielęgnacyjne, na przykład jakieś oczyszczanie twarzy, peeling kawitacyjny czy mikrodermabrazja, to takie jak najbardziej tak, typowo pielęgnacyjne, tak? Natomiast nic takiego, wiecie, ingerującego w nasz wygląd. Kolejne pytanie, to znaczy to samo pytanie, tylko jego druga część, to była, jakich produktów do pielęgnacji używam, że moja skóra ładnie wygląda. I tutaj nie chciałabym opowiadać, bo to jest bez sensu, ja Wam chcę to pokazać, więc myślę, że gdzieś podczas vlogmasu wplotę sobie po prostu we vloga poranną i wieczorną pielęgnację, taką moją rutynę. Wiadomo, że ta pielęgnacja się też co jakiś czas zmienia, bo albo testuję inne kosmetyki, albo jest inna pora roku i ja na inne też przechodzę, ale jak będę nagrywać tę rutynę, to pielęgnacyjną, poranną i wieczorną, to pokażę Wam, jakich obecnie używam kosmetyków na co dzień, jakich co kilka dni, bo też są takie, także wszystko Wam pokażę. Są to kosmetyki ogólnodostępne z drogerii bądź aptek, czy takie, wiecie, typowo drogeryjne, rossmanowe. I tyle. Także to będzie w osobnym filmiku. Dziękuję Wam bardzo za te pytania wszystkie. Mam nadzieję, że za jakiś czas znów sobie zrobimy takie Q&A, bo naprawdę to jest fajne. I nie kończymy jeszcze teraz tego vloga, ja na chwilę uciekam, bo muszę wyskoczyć na miasto, wpaść też do Rossmanna, ale jak wrócę, to oczywiście Wam pokażę zakupy.
No dobrze, słuchajcie, mam tutaj siatę, bo byłam na szybko jeszcze w Rossmannie, więc Wam pokażę, co kupiłam, tylko wpuszczę Kicie, bo już piszczy. No chodź. No chodź. I już Wam pokazuję. W Rossmannie w ogóle jest promocja na Isanę i różne tam inne rzeczy, więc kupiłam parę produktów. Kupiłam dwie pasty do zębów dla Julcia, bo mi się kończy. Elmexy, te dla maluchów, były w promocji o 2 zł taniej na opakowaniu i Elmex Junior też był 2 zł tańszy.
Wzięłam dla męża żel pod prysznic Le Petit Marseillais. Bardzo ładny zapach, taki z imbirem, taki bardzo orzeźwiający. Wzięłam też dla dzieciaków Baby Dreama. Używamy od długiego czasu tego Baby Dreama, dlatego że żel do mycia ciała, no i szampon to też jest, dlatego że dobrze się sprawdza, <clears throat> nie uczula ich, bo niektóre ich uczulają. Jest w dobrej cenie, bo używaliśmy też różnych droższych, jak byli mniejsi, takich też dermokosmetyków, naprawdę już drogich. Natomiast teraz, jak są starsi, przeszliśmy na Baby Dreama, cena dobra i też nie uczula, więc spoko. Co tam jeszcze mamy? Z Baby Dreama jeszcze wzięłam oliwkę, bo stosuję ją Juluś, ja też zresztą. Wszyscy po trochu tak naprawdę. No i przechodzimy do Isany. Wzięłam produkty takie, których nigdy wcześniej nie miałam. Wzięłam świąteczne wydanie żelu pod prysznic, taki Magic of Christmas. Bardzo ładnie pachnie, ale bardzo słodko, bardzo takim, nie wiem czym, kurczę. Nie wiem, co to jest za zapach, ale takiego słodkiego czegoś bardzo, takiego jakby, no kicia w obiektyw wchodzi, jakiegoś takiego cukierka słodkiego, jakiegoś takiego marshmallow albo nie wiem co. Wzięłam też z Isany olejową pielęgnację, to jest żel pod prysznic, ale taki olejowy bardziej, jak olejek i on jest do skóry bardzo suchej. I też ładnie pachnie, tak migdałowo chyba nawet bym powiedziała, a ja lubię migdałowy zapach. Jeszcze z Isany wzięłam coś, czego nigdy też wcześniej nie miałam. No żele pod prysznic miałam, tylko nie takie zapachy, nie? Wzięłam jeszcze spray pielęgnacyjny do włosów mocno zniszczonych i łamliwych. Takie coś. Ja wzięłam go ze względu na to, że mam po prostu rozjaśniane włosy, więc no zobaczymy. Nie stosowałam go nigdy. Nie czuję zapachu jakoś. No taki może być. I jeszcze wzięłam do włosów też z promocji. Słuchajcie, maskę, nie maskę, odżywkę Z pielęgnacyjnym olejem arganowym do włosów zmęczonych i suchych. Także zobaczymy, jak się sprawdzi. Nigdy nie miałam ani odżywki, ani maski z Isany. Wzięłam jeszcze z Isany chusteczki do demakijażu, bo są w dobrej cenie. I jeszcze moje słynne plasterki na wypryski. Też były w promocji. I wzięłam jeszcze, słuchajcie, sobie dwie takie maseczki w płachcie. Jedna jest z Pushina, a jedna z Isany. Także jedna jest nawilżająca, a druga nie wiem. Słuchajcie, nie wiem, nie widzę tutaj. Ale jakaś taka chyba bardzo dodająca blasku, jak to tutaj napisali, więc zobaczymy. Także to tyle z moich zakupów z Rossmanna. Ja mówię, większość rzeczy była w promocji, bo i oliwka była w promocji z Baby Dream, i wszystko z Isany, i Elmexy, także myślę, że spoko. O, kicia mi do torby wchodzi, słuchajcie. No chodź tu, zobacz. O, widzicie to? <laughs> Dobra, chowam te zakupy i ogarniam tutaj kicie w torbie.
No dobra, słuchajcie, zakupy ogarnięte, także ja już kończę tego vloga. Dziękuję Wam za ten wspólny czas. To był już ostatni najprawdopodobniej albo przedostatni, ale myślę, że ostatni vlog przed vlogmasem. Także nieważne, czy ostatni, czy przed, ale ja już Was zapraszam na vlogmas. Mam nadzieję, że spędzicie grudzień razem ze mną, że wprawię Was w świąteczną atmosferę i troszkę nastroję, zachęcę do przygotowań do świąt i jeżeli nawet ich nie lubicie, to może chociaż troszeczkę je polubicie. Dziękuję bardzo za oglądanie, życzę miłego wieczoru, poranka, kiedy tam to oglądacie. Do zobaczenia, buziaki. Pa, pa!